Siemanko, siemanko, jestem kondrowex, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy nie w Slime Rancher, nie w Minecrafta, lecz w Fortnite'a. Stawiliście bardzo dużo łapek pod ostatnim filmem, było bardzo dużo wyświetleń, więc gramy w Fortnite'a z kolegą. Gramy taki challenge, że mamy losową lotnię. I zależy jaka rzadkość lotni, taki kolor broni. No więc gramy. Będzie po prostu cięcie, widzimy się na wyspie startowej albo już na miejscówce. Dobra, jesteśmy już. I tym razem polecimy sobie na gasnące gaje. Tam jest też UFO, miejscówka zaznaczona fioletowym napisem, czyli tam są UFO. Więc będzie zabawnie. Dobra. Ja mam lotnię smażony szybowiec. Przyjął.
Ja mam śmiały skoczek.
A wiesz, jaki to jest kolor?
Tak, zielony.
O. Masz.
Więc git.
Śmiały szybowiec to jest niebieski. Czyli mam niebieskie bronie, więc też fajnie. Ja lecę na ten budynek. Ja zawsze jakoś na niego lecę.
Ja mam ten. Kurde, masz niebieska. Tutaj twoja pompa.
O! Mam karabin magnetyczny i mam chłopa na chacie.
Mhm. Ja broń nie mam.
Tutaj masz zielony pistolet.
O, mam zielonego kałacha. Mam zielonego kałacha.
Tutaj jest ta pompa, szybko.
Mam tu jakiegoś typa, chyba to jestem twój.
Dobra. Niebieska pompa. Chłop dostał. Leży.
Przeszukaj.
Szukuję. Lobby. I dasz jakieś amu do pompy?
Pompy miał. Szara.
Jak masz?
Do pompy.
Bo mam 3 tylko.
Masz wszystkie moje.
Dzięki. UFO mnie bierze.
No. Czekaj, ja idę po lód pierwszy.
Więc walnąłem je. Walnąłem w UFO.
Typa mam.
Okay.
Zabite.
Ja też mam.
Przeszukuję.
Strzela do mnie ktoś. Masz tu niebieskie SMG, mam tego typa drugiego.
To jest bot. Chłop też do mnie strzela.
Czekaj.
Ja się przeładowuję.
Czekaj, zabiję tego typa. Tego typa UFO porwał.
Tutaj masz zielonego taka jak chcesz, ale ja dostaję laser, więc się apteką leczę. Tam jest dwóch chłopów.
Dobra.
Obok mnie.
Kurde, ktoś do mnie nawala z UFO. Uciekam. Mam tylko 16 naboi do zielonej.
Tutaj masz pompę.
O, idę po pompę.
Chcesz. To ty? Okej.
Mhm. Chcesz biga?
Nie, nie trzeba.
Masz tu jedną potę i biga się.
To rzuć tak do mnie.
Rzuciłem.
Nie, ja już mam biga.
Dobra.
Okej, pijemy. Okej, tu chyba jakiś chłop mam. Świetliki rzucił. Ej, jestem w płonącym domku. Ja płonę, płonę. O, podpalił mi całą chatę. Nie, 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 laser dostaję. Ej. Dostał, leży. Ale ja też dostałem. Chłopa. Po mnie porywa. Leczy się apteczką. 6, 5, 3, 2, 1. Dobra, full. Idę tego chłopa przeszukać albo coś. Gdzie on jest? Tutaj. Leży. Chłop nie Ferrari, po prostu przejechał. Ja nie wiedziałem. Tutaj jest za chłop po prostu Ferrari mnie przejechał. Czaisz? Ferrari. Rick. Tutaj. Przeszukuje mnie. Dawaj szybko, szybko. Nie no, dobił mnie. Dawaj tego biga. Dobra, ląduj i bierz moją kartę, ląduj i bierz moją kartę. I weź mi broń, ale nie możesz ich używać. Weź mi pompę. Weź mi pompę. Ale nie możesz jej używać. No to weź tego łuku. Albo coś.
Idź mnie z resp. Za chwilę. Idź mnie z resp, chyba. Dobra, ja już żyję. Właśnie przed chwilą się odrodziliśmy. Mój kolega ma moją pompę, ale ja tu sobie jeszcze to przelutuję. Może jeszcze coś niebieskiego. Właśnie. Zostawiłem.
Mam typa. Dwóch.
Okej.
Zabiłem ich.
To uciekaj.
Ale mieli dużo lutu.
A mają coś niebieskiego?
Tak. Trzy, czekaj, sprawdzę. Nie, nie mają.
Czekaj, bo ja tu mam też dwóch chłopów.
Ja zabiłem ich.
Dobra, to daj mi coś, nie... To daj mi tą pompę moją.
Dobra, chodź.
Nie ma tu naprawdę nic niebieskiego?
Nic.
No jest skała.
Niebieski?
No tak.
Typ.
Gdzie? Zaznacz.
Był laser.
No, widzę.
Czekaj, za dwóch.
Laser mają. O, mam skaner, mam skaner. Chwileczka. Idą do nas, idą do nas, są tam. Jak to? Skaner. Dostał za 41. Jeden leży. Dostał za 44. Dostał, leży, leżą. Idę do nich. Aha. Ej, nie zbierz mi tego skanera. Mięsko. Dobra, idę po to UFO.
Dobra. Lecimy, myślę, że polecimy se na kukurydziany kompleks. Co ty na to? Albo dobra, dawaj na bitko. Opuszczam cię. I nawalam. RPG miał i mnie walnął nim. Ja się leczę. Chłop, chłop. Ale tu jest bot. Dobra. Tu masz pompę, jak chcesz. Dobra. Coś ci się stało z mikrofonem, jakby co.
Halo, słyszysz mnie?
Tak. Dobra, jesteśmy już. Zabiliśmy tych chłopów. Ja prawie zginąłem.
Ej, a ja mogę ten granatnik wziąć?
No tak. Możesz, bo...
On jest niebieski.
A nie, to nie, to nie, to nie. Ej, poczekaj, bo coś mnie wali.
Typ. Ja jestem. To jest jakaś krowa.
Mam krowę, biorę, uciekam krową.
Czekaj, bo mam typa, który mnie za chwilę zabija.
Nie. Leżę. Tutaj jest taki chłop.
Ja zabiłem.
Robię. Dobra, zginąłem.
Jestem dead. Dobra, zginąłem. Ale chociaż jednego killa zrobiłem.
Dobra. Myślę, że już będę kończył ten odcinek. Dzięki wielkie za wytrwanie do końca. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.